Ale zajebisty dzień dzisiaj będzie. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Para Quick Tips. Dzisiaj sobie porozmawiamy o doborze sprzętu paralotniowego po kursie paralotniowym. I słuchajcie, wychodzę właśnie z buta do góry na szczyt. Bardzo mi zależy na tym, abyście wszystkie moje wypowiedzi, właśnie <clears throat> takie rady i porady traktowali jako moje prywatne opinie, a nie brali tego jako wykładnik jedyny i właściwy, jak to w zasadzie powinno wszystko być w paralotniarstwie. Także moje prywatne zdanie jest takie, że po szkoleniu paralotniowym, jeżeli decydujecie się na zakup swojego sprzętu i nie będziecie go pożyczać od szkoły, uważam, że powinniście zakupić sprzęt z drugiej ręki, czyli nie kupować sprzętu od razu nowego. A to dlatego, że równie dobrze swoją przygodę z paralotniarstwem możecie zakończyć po 10 dniach albo po roku. No i po prostu <clears throat> nie warto, wydaje mi się, wydawać dzisiaj ten sprzęt kosztuje kosmiczne pieniądze, dlatego nie warto, wydaje mi się, wydawać od razu po prostu pieniędzy na sprzęt nowy. Chyba że macie dużo kasy, no to spoko, to można zainwestować, tak? <clears throat> No i druga sprawa jest taka, że jak kupicie sprzęt używany, to po prostu też no będziecie niszczyć tą paralotnię, zanim się nauczycie poprawnie z niej korzystać, pakować i tak dalej. Dlatego jest druga taka przesłanka, żeby po prostu nie kupować jednak po kursie paralotniowym sprzętu nowego. Tak naprawdę z drugiej ręki można kupić naprawdę fajny sprzęt, na którym kilka sezonów będziecie latać.
Tak, i słuchajcie, co kupić, tak naprawdę po tym szkoleniu paralotniowym? No ja tutaj uważam, że najbezpieczniej jest po prostu zainwestować w skrzydło szkolne klasy ENA do wydłużeniu 5.0 do 5.0, 5.1, 5.2. A to dlatego, że w dzisiejszych czasach już te konstrukcje szkolne są tak zajebiste, że tam nie ma jakichś strasznie dużych różnic pomiędzy skrzydłami ENB. Ważne jest to, żeby wybrać jakiś taki sprzęt, na którym będziecie się czuć po prostu pewnie i bezpiecznie. I ważne jest to, żeby kupić szkolną paralotnię, która dobrze chodzi za ręką, gdzie siły po prostu na sterówkach będą niewielkie, tak aby latanie na tej paralotni było bezpieczne, ale głównie chodzi o to, żeby nas nie męczyła ta paralotnia w powietrzu i żebyśmy mogli po prostu czerpać fun, radość mieć po prostu z latania na takiej paralotni. Nie kupować po prostu skrzydeł, które są toporne w sterowaniu, mają ciężkie i długie drogi sterowania, a to dlatego, że na takich paralotniach po prostu się będziemy męczyć w powietrzu i to dotyczy wszystkich skrzydeł, również wyższej klasy ENB, ENC i tak dalej. Także należy kupić sprzęt, który dobrze chodzi za ręką. Jaka, słuchajcie, masa startowa? Tutaj już znowu uważam, że tylko i wyłącznie najlepiej jest być w górnym przedziale wagowym, albo nawet się przeważyć do 5 kg, tak? Ponieważ bezpieczne przeważenie sprzętu do 5 kg jest naprawdę dobre, bo w ostrzejszych warunkach atmosferycznych nie będziecie się po prostu odbijać od noszeń, nie będziecie balonować w powietrzu, ale będziecie się znacznie lepiej i szybciej po prostu przebijać przez silniejszy wiatr, przez turbulencję. No i skrzydło będzie bardziej pewne w powietrzu, tak, bardziej stabilne. Tak, słuchajcie, jaka uprząż, tak? Uprząż na pewno <laughs> z dobrym protektorem i bez kokonu. Nie polecam po prostu po szkoleniu podstawowym kupowania uprzęży z kokonem. Na to przyjdzie po prostu czas. Musicie kupić coś porządnego, bezpiecznego, co ma protektor dobry, co Was po prostu ochroni w przypadku jakiegoś upadku z większej wysokości. Ja jestem zwolennikiem front kontenerów, dlatego wydaje mi się, że lepiej jest mieć po prostu jakąś szufladę pod deską uprzęży, z której łatwo będzie po prostu zapas wpadał. No i uprząż też oczywiście polecam <laughs> używaną, bo też zanim się nauczycie z tym wszystkim obchodzić, to sobie to po prostu zniszczycie w trakcie trenowania ze skrzydłem na ziemi. Zapas też <laughs> używany, chyba że macie kasę, no to możecie kupić nowy zapas, jeżeli już na pewno wiecie, że będziecie kontynuować swoją przygodę z paralotniarstwem.
Dlaczego no nie polecam jakby skrzydeł ENB po szkoleniu podstawowym? Ano dlatego, że wy nie zauważycie żadnej różnicy pomiędzy skrzydłem ENA, ENB w jakości, w doskonałości jakby tego skrzydła w powietrzu w pierwszych dwóch latach swojej przygody. Świat po prostu <laughs> poszedł do przodu. Kiedyś te różnice pomiędzy konstrukcjami były bardzo duże, natomiast teraz już takie nie są i naprawdę skrzydła szkolne, które dobrze chodzą za ręką, mają dobry handling, no są zajebiste, tak? Można na nich naprawdę dziesiątki kilometrów latać i w powietrzu, a przede wszystkim komfortowo, co jest dla Was najważniejsze, ponieważ całość polega na tym, żeby komfortowo się rozwijać i podnosić podwyżkę coraz wyżej, wyżej i wyżej, bezpiecznie, ale i w taki sposób, żeby się czuć po prostu pewnie na tym sprzęcie.
Tak, słuchajcie, wylądowałem, także będę się zbierał, bo muszę jeszcze iść tam gdzieś z rodziną <laughs> na spacer. Kolejne ileś tam kilometrów. Zapomniałem powiedzieć o wariometrze. Wariometr ja mam taki, jak widzicie, Skybeam, zwykły pipak, sygnalizuje tylko wznoszenie i opadanie. Nie jestem zwolennikiem latania z dużą ilością elektroniki. Uważam, że jest to w pierwszych dwóch sezonach latania po prostu zbędne. Potrzebne jest coś, co będzie nam sygnalizować, czy się wznosimy, czy opadamy. Ja jak zaczynałem swoją przygodę z paralotniarstwem, latałem praktycznie bez wariometru i miałem też jakiś tam zwykły pipak po prostu, który mi sygnalizował, czy się wznoszę, czy opadam i tylko tyle. Także nie trzeba po prostu wydawać setek tysięcy złotych, wystarczy kupić coś po prostu prostszego. Co jeszcze? Aha, kask. Czy kask ze szczęką, czy bez szczęki? Osobiście uważam, że kaski szczękowe są oldschoolowe. Warto kupić coś, co jest certyfikowane i wytrzymałe. Ja akurat korzystam z kasku od Sapera. Uważam, że są to dobre kaski. Tak, także to tyle w dzisiejszym odcinku. Także polecam skrzydła szkolne i słuchajcie, jak kupicie sobie sprzęt po szkoleniu podstawowym, to bardzo ważne jest to, aby wytrzymał on przynajmniej ze 3-4 sezony, czyli żeby nie był za mocno zużyty. A to dlatego, że przez 3-4 sezony naprawdę uważam, że powinniście latać tylko i wyłącznie na jednej konstrukcji, w jednej uprzęży, żeby się zżyć z tym wszystkim i żeby się progresywnie, płynnie po prostu rozwijać. Jeżeli za 2 lata wymienicie sprzęt na nowy, to to nie jest dobre rozwiązanie moim zdaniem. Lepiej jest po prostu pierwsze 3-4 lata latać naprawdę na jednej konstrukcji. A nawet skrzydła używane wytrzymają wiele, wiele lat. Jeżeli nie wiecie, nie potraficie ocenić dobrze jakości sprzętu, który chcecie kupić, zabierzcie kolegę do auta, podskoczcie po prostu do swojego instruktora, pogadajcie z nim, pokażcie mu, co chcecie kupić, żeby to obejrzał i po prostu się poradźcie z innymi pilotami, jeżeli nie macie pewności, że jakość sprzętu, który kupujecie, jakość jest odpowiednia i że ta jakość wytrzyma jeszcze przez 3 czy 4 lata. Ok, także to tyle w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w następnym. Cześć!